Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kałach, a to jest nasza nowa seria w Hearts of Iron cztery na dodatku Together for Victory i zadecydowałem, że zagramy sobie Australią. Dlaczego przerwałem kampanię Afryką? Była dość, dosyć nudna. Jeżeli chcecie save'a do kampanii z Afryką, to dajcie mi znać, albo ja go po prostu umieszczę w opisie. Możecie grać sami, jeżeli tylko chcecie. Ja wybrałem Australię. Zagramy sobie na wyłączonych celach historycznych. Niech świat po prostu oszaleje, dobra? Niech się stanie, co się ma dziać. Nic nie boostuje. Australia, zaczynamy. E, powiem wam tak, ta seria to nie będzie jakaś długa seria, coś w tym stylu. E, a propos, to czego nie pokazałem w objaśnieniu, e, to czego nie pokazałem w objaśnieniu, panowie i panie, e, moda, to to jest to, że możemy sobie ustawić obsz- obszar garnizonowania i czekajcie. Nie, dobra, nie wiem. Po prostu zgłupiałem. Nieważne. E, można sobie ustawić jeszcze ochronę portów i tak dalej. Dobra, zacznijmy standardowo, czyli z racji, że mam dwa zespoły badawcze, zacznę od tych narzędzi i elektroniki. E, zaczniemy sobie oczywiście budować maksimum fabryk wojskowych, bo to potrzebujemy. E, wracając do sytuacji, cele polityczne oczywiście wybiorę sobie nigdy więcej Gallipoli. E, zaczynajmy, bo będziemy się chcieli uwolnić od um, uwolnić od Cesarstwa Brytyjskiego, można tak nazwać? Cesarstwo Brytyjskie? No nie wydaje mi się, ale no nie wydaje mi się, żeby to można było nazwać Cesarstwem Brytyjskim. Oczywiście, dlaczego zmieniłem swoją piechotę na kawalerię? Będziemy musieli ją szkolić przez bardzo długi okres czasu. Jeszcze pewnie będę musiał importować ropę, prawda? Jeżeli bym dodał tutaj niszczyciele albo konwoje, tak? Pewnie. I wtedy by mi została już jedna fabryka wojskowa, więc niestety tego nie mogę zrobić. Niestety. Um, swoją drogą mam pomysł. Chciałbym coś sprawdzić. Coś się, coś się chyba popsuło, wiecie, bo po tym update'cie, jak go ściągłem i tak dalej, i tak dalej, mam tutaj, jak możecie zauważyć, włócznie, ale nie mam tych oddzia- tych Po prostu opcji garnizonowania, wiecie? To jest bardzo... O, teraz jest dopiero, dobra, mój błąd. Trzeba po prostu, dobra, jestem po prostu debilem. Um, trzeba po prostu nacisnąć e, garnizonowanie i tutaj mamy tak. Punkty zwycięstwa, porty, e, wybrzeża, forty, lotniska, czy próba osłabienia ruchu oporu. E, ja wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Na przykład wezmę sobie tutaj i każę im bronić tu, tu e, porty. Tylko i wyłącznie. Każę im tylko bronić forty, porty, przepraszam. I zobaczycie, jak to zadziała. E, kontynuując, co będziemy chcieli zrobić? Mamy dwa wyjścia. E, napiszcie mi może w komentarzach, co byście chcieli zrobić, bo na pewno pójdę w, w, we wzmocnienie partii Centrum. E, I napiszcie, w co byście chcieli, żebyśmy poszli. Czy z porozumienie z Japonią i stworzenie z nimi frakcji, czy po prostu, czy po prostu utworzenie całkowicie swojego imperia i wojna z Japonią. To może być też ciekawy scenariusz, lecz go nie polecam, bo będzie bardzo ciężko wtedy, a z Japonią wiadomo byłoby łatwiej. Kontynuując, widzicie, jak moje dywizje będą bronić portów? Moje dywizje będą broniły tylko i wyłącznie portów. Ta kawaleria też idzie tutaj do portu. Dlaczego trenuję tę dywizję? Ano bo z Australią jest tak, że nie macie teoretyka wojskowego. Macie tylko teoretyków lotnictwa i teoretyka marynarki, jak mogliście teraz zauważyć, więc to będzie bardzo ciężkie. Mamy za sto punktów dostępnego cichego pracusia, który wsparcie polityki ustępstw, a zaraz wam pokażę, na czym to polega. E, czyli musiałbym zrobić to, żeby mieć cichego pracusia, lecz jest, niestety tego nie zrobię, no bo chcę nigdy więcej Gapoli i tutaj chcę pójść. Mm, kontynuując, powołanie rady, to raczej nie będzie mi odblokowało żadnych doradców. Pierwszego doradcę, jakiego sobie w ogóle wybiorę, nie mogę wybrać od razu faszystowskiego, co bym bardzo chciał zrobić, więc sobie wybierzemy raczej architekta wojskowego, żeby szybciej mi te fabryki wojskowe budował. No i co? Jakie ja mam plany dotyczące tej kampanii? Wybadać na pewno Marines, zdesantować się nimi w Nowej Zelandii, albo po prostu zrobię to piechotą. Tutaj, jak widzicie, szablon piechoty jest tragiczny, dwadzieścia dwa rozpiętość bojowa bez artylerii. Dorzuci, dorzuciłbym tutaj jedną artę, już jest dwadzieścia pięć, a zamieniłbym to i jest dwadzieścia sześć, więc musiałbym usunąć jedno i dwadzieścia cztery. Czyli piętnaście punktów będzie mi potrzebne na start dla samej piechoty. W tym może być duży problem. Plus dwadzieścia, piętnaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć, czterdzieści pięć punktów doświadczenia tutaj tego. Więc jak widzicie, muszę trenować kawalerię. Niestety. No musi, muszę mieć kawalerię, która się cały czas będzie trenowała e, przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, żeby to doświadczenie rosło do czasu, aż nie wejdziemy do wojny. Mm, z tego co widzę, nigdy więcej Gapoli się zrobiło. Czekajcie, czy ja chcę to otworzyć? Chyba nie, bo chciałem sobie coś tam zmienić. Dobra, nieważne. E, posz-, porzucenie mo-, tego modelu, tak, faszyści, popularność urosła, ok.
Dobra, czyli zrobimy to. I co ja chciałem zrobić? E, Australia chce się zdystantować od Zjednoczonego Królestwa. Super. E, sprzęt wsparcia już mi się robi, będzie mi go potrzebne bardzo dużo, dlatego go zacząłem robić. I broń mi się robi na poziomie dwa kropka siedem ka. No mam na minusie cztery dziennie, to jest bardzo mało, ale to tak bardzo, bardzo. E, no i mogę sobie wybrać polityka, tutaj, do, czekajcie, widzicie? Twórca elektroniki, Jack Piddington. E, czas badań na elektronikę minus siedem. Mnie to oczywiście nie jara w ogóle, ponieważ muszę sobie zrobić czas badań nad przemysłem, ponieważ będę szedł typowo ciężko w przemysł. Um, zróbmy to może tak. O właśnie, niech ta broń się robi szybciej. Mogę robić jeszcze radio. No wiecie co, powiem wam tak, muszę skorzystać z boostów, które mi oferują alianci już na samym początku gry. Dlaczego? E, bo później będzie bardzo ciężko, jakie takie, jako taki independent po prostu country, nie? E, jako niepodległe państwo. Z tego stworzy się raczej, tak sądzę, Imperium Dziobaka. E, tak jak to widziałem e, na niejednych grach Paradoksu. Bardzo też, czekajcie, dwa tysiące sześćset sztuk broni, to jest bardzo dużo, tak szczerze. Ale to bardzo dużo, a robi się pięć dziennie i to musi podskoczyć, kurde. A co z badaniami w ogóle? Czyli to się jeszcze nie zrobiło tak szybko, dobra. No trudno, nie mam wyjścia. Po tym będę musiał zrobić te dodatkowe badania, żeby badania były tańsze o trzydzieści, nie, o trzy procent, przepraszam. Ale już po zrobieniu tego sądzę, że będzie łatwo. Ta kampania będzie dosyć ciężka na początku. Na samym początku będzie naprawdę bardzo ciężko. Dlaczego? Już wam mówię. Ponieważ jeżeli Nowa Zelandia nie będzie chciała do nas dojść, nie, nie pozwoli nam zostać zaanektowaną, to może być naprawdę bardzo ciężko, ponieważ będziemy musieli wejść i zdobyć te tereny siłą i zostawić tutaj piechotę do bronienia tych terenów. Drugą, druga sprawa, Hinda Belanda. Ja bym z chęcią te tereny zabrał stąd. Zobaczcie, ile tu jest gumy, widzicie to? To by, napra- to by po prostu... Co to jest? To by po prostu umożliwiło mi całkowitą, jakby wam to powiedzieć, nie martwienie się o gumę, zyskanie fabryk, produkcję samolotów, to już nie byłoby dla mnie problemem. I to będzie też moim celem zajęcie tych kolonii. Ale na początku potrzebuję dużo broni i dużo Marines wybadać. A wiecie, wybadać Marines na początku to nie jest taka prosta sprawa, jak możecie zauważyć. To jest, no, to jest sto osiemdziesiąt sześć dni. E, e, Nacjonal Hiszpania, dobra wojna w Hiszpanii. E, swoją drogą zmniejszamy czy zwiększamy punkty? Nigdy więcej. Okej, ale ten projekt nam da teraz przyrost autonomii, prawda? Oczywiście, że tak. Porzucenie projektu, wsparcie dla pan- partii Centrum. Czyli to możemy sobie odpuścić, ponieważ e, nie mamy powyżej pięćdziesięciu pięciu procent, prawda? Ja sobie teraz po prostu Pójdę w przemysł czy w dodatkowe szkolenie milicji? Doktryna lądowa. Pójdę w przemysł. Jedną doktrynę. Dobra, wiecie co? Ja sobie tutaj muszę zrobić pauzę, bo naprawdę muszę pójść na chwilę do toalety. Za chwilę wracamy. Dobra, już jestem, wróciłem. Boże, czuję się, jakby ze mnie spadło. O Boże, piętnaście kilo. Dziękuję, że byliście cierpliwi, no cierpliwi w sumie. Czekajcie, sto osiemdziesiąt, dwieście siedemnaście. Dobra, róbmy przemysł. E, w sumie no zrobiłem wam cięcie, więc nie ma żadnego problemu. E, kontynuując, e, muszę tutaj trenować. Wybrałem sobie teraz, e, co sobie wybrałem? Korpus e, wsparcia przemysłu. Dlaczego? E, ponieważ chciałbym zejść tutaj do dodatkowego zespołu badawczego, ale tutaj widzicie World Tension, e, czyli napięcie światowe. E, wiecie co, spróbuję sobie może od następnego albo od trzeciego odcinka zmienić e, napięcie światowe dwadzieścia procent na wersję angielską. Em, tempo budowy fabryk wojskowych. Czy ja to chcę? Nie, nie, nie. Chcę czas badań nad przemysłem. E, później sobie ustawimy centrum budowy. E, kontynuując, musi być napięcie światowe dwadzieścia, powyżej dwudziestu procent, wtedy sobie zrobię ustawę o bezpieczeństwie narodowym, a wtedy sobie zrobię wydział do spraw e, wynalazków wojskowych i zobaczcie, dopiero zrobię, zrobiąc to, e, usuwa mi to od ducha narodowego wielki kryzys. Muszę wybudować, e, wyplecić rozrzucone pchły. Wypełnić rozrzucone pchły, wyplecić. Czy muszę zrobić to i cywilny korpus budowlany? E, tutaj też dostanę dużo boost, moc przebrow-, e, przerobiowa fabryk. E, to jest nawet spoko. E, powiem wam tak, gramy na ahistorycznym, e, znaczy no bez historycznych fokusów, e, czyli frakcje mogą robić praktycznie to, co chcą. E, e, Rusy, to nie jest wcale powiedziane, że Francuzi będą w aliantach. Francu-, Francuzi mogą być w Kominternie. Mm, to nie jest powiedziane, że Polska będzie chciała dołączyć do aliantów, mogą stworzyć Międzymorze. No, wszystko jest możliwe w tej kampanii, dlatego wybrałem taki, takie wyjście. Fajnie by było, gdyby chociaż artyleria zaczęła mi się robić jedna dziennie, bo to się robi dziewięć dziennie, ale ja potrzebuję jeszcze fabryk do tej broni, bo nie będę mógł rekrutować dywizji, a to się robi z prędkością dwóch fabryk, czyli to jest naprawdę tragedia. Ojejku, co tu się dzieje? Coś mi skaczą po prostu z importami chyba. O, teraz skaczą, patrzcie, a jak dam na dół? To nie skaczą. Co tu się dzieje? Halo, halo, paradoks. Co tu się dzieje? Dziwna sprawa. Kontynuując, zaopatrzenie już jest na poziomie dwóch tysięcy. To się szkoli, czyli mamy dziewięć punktów. I ja ich muszę zostawić, żeby się szkolili na poziomie zawodowców też, prawda? No bo <laughs> no nie mam wyjścia, prawda? Eee, czy ja chcę oszczędzać doświadczenie na Marines, czy ja chcę oszczędzać y, doświadczenie na piechotę? W tym jest problem. Chyba chcę oszczędzać doświadczenie na Marines, ale za czym ja wybadam Marines, to wy sobie nie wyobrażacie. Korpus y, wsparcia czegoś tam czegoś, yy, dodatkowe szkolenie, czekajcie, kolej, yy, czekajcie, wezmę sobie inną muzyczkę.
Boom. Okej, niech leci. E, kolej, dobra, infrastruktura, stocznie i doświadczenie maruna-, marynarki. E, rozbudowa rafu, dodatkowe to. Zrobię sobie teraz, jak widzicie, dodatkowe szkolenie milicji. Dlaczego? W sumie nie mogę jeszcze pójść w to. E, dlaczego? No, że dostanę pięć doświadczenia i boosta do doktryny lądowej. Oczywiście w doktryny lądowe to sobie w co pójdziemy? W doktrynę zmasowanego ataku, przewagi ogniowej, czy... Pójdę w to, pójdę w y, doktrynę wielkiej, y, planu Wielkiej Bitwy. E, no i świetnie, mam boosta. O to mi chodziło, czyli robimy sobie teraz budownictwo dwa, boom, sto dni to nie jest dużo. E, na booście, bez boosta to by trwało około dwieście dziesięć dni. E, mam nadzieję, że się ta fabryka wkrótce zrobi. On the British countryside. Dobra, czyli to będzie ok. E, broń nam się jakoś uzupełni. Dużo tej broni też nie zużywamy. Zobaczmy, patrzcie, wszystkich usunę po prostu. I szkolą mi się same dywizje na poziomie zawodowym i i tak dostanę doświadczenie, prawda? Tak, coś tutaj dostanę, coś tu łapę. No mu-, muszę, no bo nie mam teoretyka wojskowego, czyli muszę szkolić tą kawalerię, e, bo inaczej będzie wielka lipa. Mm, przydałoby się tutaj przygotować inwazję po prostu na Nową Zelandię, ale nie wiem, czy to będzie możliwe. E, będę sobie musiał zmienić tą, e, gospodarkę i chcę usunąć tego ducha, bo zobaczcie. Em, fabryki dóbr konsumpcyjnych dwadzieścia procent, moc przerobiowa fabryk minus dwadzieścia pięć procent, jedność narodowa minus dziesięć procent. Mm, to będzie bardzo ważne. To musi być powyżej pięćdziesięciu pięciu procent, czyli musi wejść na sześćset, e, czyli jeszcze na pewno nie wejdzie, czyli po tym dodatkowym szkoleniu milicji, co ja bym chciał zrobić? Mam teraz wyjście, albo zrobić awans rezerwistów, dostać, e, boosta do doktryny. Pojawi się nowy generał z trzema umiejętnościami, Ivan, e, McKay. O kurde, ej, ja sobie to zrobię. Pojawi się nowy generał z trzema umiejętnościami. Kurde, to jest ciekawe z jednej strony, ale umiejętnościami jakimi? Czy on będzie miał skill po prostu trzy, czy on będzie miał umiejętności dodatkowe? O to mi właśnie chodzi. No nie wiem, zobaczymy. Stestujemy to w tej kampanii, że tak powiem, dobra? dziewiętnaście dni to nie jest dużo, stówka jest, mógłbym dodać, mógłbym wybrać doradcę, no ale niestety nie wybiorę. Idziemy teraz w architekta, e, zbrojeniówki Jacka Be- Besleya. Okej. Ale to jeszcze trochę siły politycznej musi wpaść. Bo jeszcze faszystów nie mogę, nie? No bo muszę mieć powyżej pięćdziesięciu pięciu procent tej autonomii, a to musi być około sześciuset, więc na pewno jeszcze nie będę mógł zrobić. Tak mi się wydaje. Dobra. Gotowe. I zaraz zobaczymy, czy możemy zrobić ten event yy, Wiecie, nie możemy, dobra. Czyli chcę zrobić awans rezerwistów i to mi też da pięć doświadczenia. Z S R R, czystki w rządzie, ok. E, dopiero tak późno? Ciekawe. Mm, niech się robi, niech to sobie leci do góry. Ale bardzo mnie ten generał, yy, yy, czekajcie, umiejętności, no to są umiejętności cztery, cztery, trzy. Ale pojawi się generał yy, z trzema umiejętnościami. Który byłby dobry do desantów? Generał Alan Wesley, który ma róż na wzgórzach, czy generał Horse Robertson, który jest lisem pustyni? Ten pan będzie dla moich czołgów ciężkich, to na pewno. O kurde, już mamy sto pięćdziesiąt, to poczekajcie, wezmę sobie e, architekt zbrojeniówki, złotouśny polityk. Ale to też, przepraszam, to mnie też bardzo kusi. Siła polityczność i odpory. A nie, dobra, wezmę to. Czyli to do końca tego projektu powinno mi dojść do, co najmniej do sześciuset i zobaczymy. W sumie to niech tu się szkolą na byle jakim generale. Ty masz skilla cztery, więc stary, działaj. pięćset sztuk broni mi tylko brakuje, super, bo to podeszło chyba do góry przez projekt. dziesięć się dziennie robi, dobra, czyli to jest gotowe, czyli tak sto siedemdziesiąt, sto trzydzieści czy Marines? Marines czy po prostu boost na to? Dobra, robię boosta na to. Za siedem dni mi się skończy badać budownictwo, czyli za siedem dni przeskoczę tutaj na ulepszone narzędzia mechaniczne. Mam już dwadzieścia jeden doświadczenia, bo wiecie co? Ja tych Marines muszę wyposażyć jak najlepiej. Dobra, budownictwo i teraz pójdziemy sobie w narzędzia mechaniczne. Zastanawiałem się nad e, ciężką rozbudową lotnictwa, tutaj rozbudową e, tego lotniska bodajże. Chyba tak, dwieście samolotów to jest nic. E, I zastanawiałem się nad po prostu zrzuceniem spadochroniarzy na tę prowincję, bo wiem, jak ciężko mi będzie pokonać flotę tutaj brytyjską i wiem, że to będzie naprawdę no nie lada mały problem. Niestety krajem tutaj faszystowskim staniemy się dość późno, dosyć późno, e, więc nie będę mógł tego zagarnąć, będę mógł tylko wspierać tutaj rewolucję, ale chciałbym te tereny dla siebie, wiecie? Bardzo bym chciał, ponieważ to by mi dało dużo gumy, dużo wszystkiego. Zresztą, nawet jeżeli tutaj nie wybuchnie rewolucja, to ja wypowiem wojnę Holandii i moi Marines ruszą z tego portu na przykład. Czekajcie, to jest moje Portugalia. E, moje, e, moi Marines ruszą z tych portów, z tego, z tego i zdesantują się po prostu tutaj i tutaj. I zajmę sobie wtedy gumę i ropę, albo po prostu polecę prosto na Singapur. Oleję te prowincje i polecę na Singapur. Tylko właśnie, dlaczego? Po-, potrzebna jest mi bardzo Japonia, widzicie, do tego. Dobra, tutaj zrobiłem, powinienem dostać nowego generała. Jesteś tutaj czy nie, panie? Ivan McKay, no i dostałem umiejętności trzy, no i tu mają pra-, tu mówili prawdę, no. Myślałem, że chodzi o boosty, no niby straciłem czas, ale nie straciłem jednak czasu. Technologia piechoty morskiej.
Doktryna lądowa raz pięćdziesiąt, technologia piechoty morskiej. Czekajcie. Powiem wam tak, to są zajebiste tutaj boosty, więc y, ja to jednak y, troszeczkę, jakby wam to powiedzieć, jednak to troszeczkę spowolnię i muszę to zrobić, bo popatrzcie sobie na logikę, jeżeli to ma sto osiemdziesiąt dni, połowa tego to będzie, kurde, no to będzie bardzo duży boost. Dodatkowo będę miał chyba bardzo dużego boosta do ciężarówek za niedługo. Fajnie by było, no muszę wybadać ciężkie Vickersy, wiecie? Um, dlaczego nie badam e, czołgów średnich? Będę, będę grał tylko pod ciężkie w tej kampanii. Pokażę wam, jak się gra e, po prostu pod czołgi ciężkie. Nie będę grał pod jakieś tam artylerię, coś takiego, tylko pod ciężkie. E, zobaczycie, jak ja to sobie wykombinuję. E, siedem, osiem, no dawać na dół, no na plus lecimy już, dawaj, świetnie. Powiem wam tak, ta fabryka mi się od początku gry jeszcze nie zrobiła, nie? Mamy trzydziesty siódmy rok, ona się robi ponad rok. Dlaczego? Gospodarka cywilna minus trzydzieści procent, hehe. No na dziewięćdziesiąt dwa procent już jest. Dobra, ale zrobimy ten szturm ran i od razu po tym szturmie ran, bo już jestem pewien w stu procentach, że mogę to zrobić. Tak. Idziemy w wsparcie, yy, idziemy w ten projekt wsparcie par- dla partii Centrum. E, sądzę, że do wojny nie wejdziemy nie wcześniej niż roku czterdziestym, czterdziestym pierwszym. Chciałbym się dobrze przygotować. Nie chciałbym już wchodzić do wojny i walczyć, yy, bo może to, może to być bardzo złe. No tak, mam gotowe doświadczenie na Marines, że tak powiem. Teraz dostanę jeszcze pięć. Te dywizyjki się jeszcze szkolą i jeszcze dają mi doświadczenie. Kogo by tutaj dać pod Marines? Najwięcej umiejętności kto ma? Ty masz Thomas. Atak dwadzieścia, dwadzieścia, piętnaście. Uuu. O, tutaj już bym mógł zmienić doradcę, tak? O, patrzcie, złotołyśny politykier za stówkę. Ja nie chcę cię. Może przejdę nawet na częściową mobilizację. Ej, to nie byłoby głupie na to przejść. Chociaż będę mógł zrobić gospodarkę wojenną, jak będę full. Tutaj faszyzm i stracę trzysta siły. No ale to mi ruszy przemysł z jednej strony. Chyba że częściowy pobór skoczyć. Ja już nie wiem, kurde, sam. <laughs> Nie, nie będę tego robił. Ha. Poczekam i sobie wybiorę tego, jakiegoś innego doradcę. Dobra, y, czyli mamy to wsparcie dla partii Centrum, oczywiście. Y, czyli dostałem boosta do Marines, prawda? To jest to, czego potrzebuję. Boost do Marines osiemdziesiąt sześć dni, to jest nic. To jest naprawdę nic, a sto osiemdziesiąt sześć dni to już jest coś, prawda? Y, w ten sposób odblokuję sobie szablon dywizji Marines i będę mógł po prostu bez żadnego problemu ich tutaj poulepszać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj aż boosty na czterdzieści, wiecie, nie mogę wyjść szybko z aliantów, w tym jest problem. Tutaj mam pięćdziesiąt procent boosta, za niedługo będę miał na przykład sześćdziesiąt procent boosta od frakcji, więc to, to, to jest wyjście.
czterdzieści procent boosta na dominację i bombardowania, to też jest opcja. Tutaj jest boost dziesięć procent. No w przemyśle niestety nie mam boosta. Dobra, zróbmy sobie tych Marines teraz, którzy osiemdziesiąt sześć dni trwają, bo ich będę musiał przygotować. Ym, mogę maksymalnie chyba siedem czy osiem dywizji desantować w tym samym czasie, e, początkowo oczywiście jako, e, jako bez tych doktryn, e, lądowych, e, przepraszam, e, morskich. E, będę mógł desantować siedem osiem dywizji, więc to musi być tak, że trzy tu, trzy tu, trzy tu, trzy tu, e, po prostu i zajmujemy teren, zajmujemy gumę, zajmujemy się wtedy ostrą produkcją, e, myśliwców i bombowców. I wtedy spróbujemy dotrzeć po prostu, no nie wiem, drogą morską na Malaję tutaj, e, do Singapuru, e, bo po zajęciu Singapuru mój problem tutaj się skończy z, e, Wolframem i stalą. Po zajęciu Singapuru, tak sądzę, chociaż na razie jeszcze problemu ze stalą nie mam. E, sto pięćdziesiąt siły politycznej. Co bym chciał zrobić? Częściowa mobilizacja, czy wybrać jakiegoś tutaj pana boosta? Artyleria nie chce, piechota nie chce. Nie chcę. Eee, odporność złej ideologii to jest bardzo złe. Ojejku, co by mi się tutaj bardzo przydało? Projektant wyposażenia piechoty, sprzętu wsparcia. Nie chcę, samochody, artyleria. Czy teoretyka jakiegoś? A dobra, wiecie co? Zmienię sobie gospodarkę. Trudno. Yy, niech będzie wsparcie dla partii Centrum i zróbmy się tutaj ten. Skoczyło nam to? Trzy fabryki cywilne. Ohoho. Dosłownie szalejemy, mogę tak powiedzieć. No, sz-, to jest sz-, sz-, szaleńczy, szaleńczy wybór, Kałach. E, dobra, ale tutaj bym wam bardzo chciał podziękować. Bardzo wam dziękuję za uwagę. E, widzimy się w przyszłych materiałach. Cześć!